Cześć, witajcie. Caterpillar świeżo przywieziony. Co tu piszczy? T H sześćdziesiąt dwa dwa tysiące pierwszy. Działa całkiem dobrze. Chyba że ręcznego nie zaciągnąłem. sto koni silnik. Maszyna w oryginale świeżo przyjechała z widłami do palet. Ładne opony Michelin X M C L czterysta sześćdziesiąt siedemdziesiąt dwadzieścia cztery. Bardzo drogie opony. No i tak to wygląda. Może nie jest już najnowsza maszyna. To jest w oryginale niemalowana. Ładnie tam działa. Zapraszam do oglądania, do testowania. No i do zakupu. Pozdrawiam. Do usłyszenia.